Witam, ja jestem Kanahani, a to jest poradnik jak narysować wilka. Aby tego dokonać, warto wpierw poznać kilka faktów dotyczących ich budowy ciała. Wilki mają umięśnione, puszyste ciało. Nie są tak chude jak niektóre rasy psów. Rysując je, warto dodać im trochę ciała. Wilki mają dość głębokie klatki piersiowe. Na podstawie obserwacji zauważyłam, że te dwa odcinki są równej długości. Głowa wilka stanowi blisko 1/4 długości ciała. Wilki posiadają charakterystycznego garba, przez którego nie są w stanie unieść wysoko głowy. Na szyi, policzku, karku, klatce piersiowej i ogonie futro jest dłuższe. Warto zaznaczyć to podczas rysowania. Wilki mają duże pyski. Kształt wilczych uszu jest trójkątny. Kształt wilczego nosa jest zbliżony do kształtu kasztana lub po prostu koła. W żadnym wypadku nie jest on trójkątny. Pysk wilka zwęża się ku końcowi. Wilki są palcochodami. Oznacza to tyle, że chodzą na palcach. Wilk ma po 4 palce u tylnych łap i po 5 u przednich, z czego jeden jest umieszczony nieco wyżej z boku. To u wilka stanowi stopę, a tu jest pięta. Tutaj zaś wilk posiada nadgarstek. Pazury wilka umieszczone są trochę z brzegu palców, skierowane ku samym sobie. Jeżeli jesteś początkujący, bądź masz problemy z narysowaniem wilka, warto korzystać z uproszczonego szkieletu, jaki tu przedstawiłam. Kropki innego koloru oznaczają części ruchome, takie jak nadgarstek czy pięta.
Dla przykładu przedstawiam Wam kilka wilków w różnych pozach. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał, a poradnik okaże się przydatny. Jeśli chcesz więcej takich filmów, zapraszam do oceny tego filmu, a także subskrypcji mojego kanału. Skan wszelkich pokazanych tutaj rysunków znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia następnym razem.